Zadanie dwudzieste pierwsze. Punkt S jest środkiem okręgu przedstawionego na rysunku. Miara kąta alfa jest równa. Ok, więc teraz tak, co, na tym, co z tego rysunku możemy odczytać? No niestety A C nie jest średnicą. Gdyby było, to zadanie byłoby dużo, dużo łatwiejsze, ale nie jest. Więc co my tu możemy zrobić? No możemy sobie na pewno tutaj dorysować jeszcze mocniej ten bok. I zauważyć możemy, że gdybyśmy sobie tutaj dorysowali, to to są przecież nasze promienie. To jest promień i to jest promień. Nawet w sumie, te, gdy jest okrąg opisany na trójkącie, to zaznaczamy promienie zazwyczaj dużym R, więc tak też zrobię. I dzięki temu wiemy, że tutaj też jest czterdzieści stopni. Więc ten kąt wynosi sto stopni. Jeżeli ten kąt wynosi sto stopni, a to jest kąt środkowy, wychodzący z wierzchołka B i C i oparty jest na tym łuku właśnie B C, a na tym samym łuku jest oparty kąt wpisany alfa, którego szukamy. Też jest oparty na tym samym łuku, więc alfa musi być dwa razy mniejszy. Więc alfa musi być równy, e, musi być równy ten kącik pięćdziesiąt stopni. W ten sposób można to zrobić. Czyli kąty środkowe i wpisane. Masz je też zresztą w tablicach, więc możesz sobie z nich korzystać. Natomiast no niestety trzeba to zauważyć. No i czasami, tak jak tutaj, trzeba coś dorysować. Idziemy dalej.